Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Dziś bardzo dobry dzień, ponieważ kolejny rekord w martwym ciągu. Ten tydzień to tydzień maksymalnego wysiłku, czyli tak zwany peak week. I miałem zaplanowane na dziś 132,5 razy 10 w martwym ciągu, co udało mi się osiągnąć. Jeszcze powiedzmy tam jeden, może dwa z jakąś tam przerwą dałbym radę zrobić, ale chciałem zachować energię na czwartek, bo wtedy też mam zaplanowany bicie rekordu, ale w trochę wyższym zakresie powtórzeń. Ale to potem zobaczycie, postaram się wstawić film. I cóż, to 132,5 razy 10 daje mi nowy one rep max, czyli nowe maksymalne powtórzenie, czyli niby 177, ale wątpię, ponieważ prościej jest wyliczyć to maksymalne powtórzenie i bardziej dokładnie na podstawie niższego zakresu powtórzeń, czyli na przykład tak do 5, no, bo inaczej zachowuje się ciało przy wyższym obciążeniu, a inaczej przy trochę mniejszym, tak jak tutaj, że zrobiłem z nim 10 powtórzeń, także tutaj ciężko raczej wyliczyć tak dokładnie to maksymalne powtórzenie. Także w tym cyklu wyliczałem na podstawie maksa 156. Następny myślę, że zrobię na podstawie maksa 160, żeby nie za bardzo szaleć, bo jak wiadomo, skuteczny progres to powolny progres, więc spokojnie. No i cóż, tutaj jeszcze było w formie uzupełnienia martwy ciąg klasyczny 90 razy, 10 razy 3 serie. To też pozostawię to bez komentarza, bez narracji. I tutaj jest jeszcze, proszę bardzo, co jem. To jest kurczak po wietnamsku. Półtora torby ryżu i jakieś tam ogórki. I jeszcze do picia woda, zdrowia doda. Także zapraszam. Jeśli chcecie oglądać, co jem, piszcie. Również piszcie komentarze. Piszcie wciąż pytania, bo mało było tych pytań, także piszcie i napiszcie na przykład, jaki macie swój rekord, jaki jest wasz cel treningowy. Napiszcie. Z chęcią przeczytam.
I walk the longest road. Don't fail me now, please don't fail me now. I've never got this close, so don't Fail me now, please don't fail me now. I see you in the distance. It won't.